Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Świat rozpędził się niebezpiecznie, co z nami będzie? Nawet jeśli życie dawno zna odpowiedź, może lepiej, gdy nam teraz nic nie powie. Nasz każdy pełen przygód rok, każdy miesiąc drogi nasz, każdy nowy dzień jak szansa i każda chwila drogi nasz, każdy zachód słońca nasz, każdy podniesiony ton, każdy naprawiony błąd. I czy musimy stracić to, kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie?